Witam wszystkich serdecznie na kanale, z tej strony C C G kropka P L i dzisiaj zapraszam Was na kolejną e, mini recenzję mm, rozszerzenia kart Yu-Gi-Oh! Tym razem Rage of the Abyss. To jest zestaw kart wydanych dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, będący szóstym rozszerzeniem w dwunastej serii gry karcianej Yu-Gi-Oh! Zawartość tego zestawu e, to sto jeden kart, w tym jedna karta Quarter Century Secret Rare, taka bardzo, bardzo very rare, e, dziesięć kart Secret Rare, też takich naprawdę wow, czternaście kart Ultra Rare, dwadzieścia sześć kart Super Rare, pięćdziesiąt kart Common, czyli takich zwykłych. dwadzieścia cztery z tych kart są również dostępne jako Quarter Century Secret Rare. Także no, coraz więcej tych takich Secret Rare'ów, nie, mam nadzieję, że nie obniży to ich wartość kolekcjonerską. Nowe archetypy i wsparcie. Zestaw wprowadza nowe archetypy, takie jak Azamina, Primite, Sh-, y, Shulwork oraz oferuje wsparcie dla istniejących mniejszych Blue Eyes, Red Eyes, Six Samurai i Mermail, czyli ci gracze wiedzą na pewno, o co chodzi, o czym ja mówię. E, przykładowe karty, na przykład, e, Ultimate Dragon of Pride and Soul, karta Fusion Monster o wysokiej wartości kolekcjonerskiej, warto, warto o tym wiedzieć. Surfacing Big Jaws, potężny efekt potwora wspierający strategie oparte na wodnych stworzeniach, też warto mieć, mieć na uwadze. I Heart of the Blue Eyes, nowa karta wspierająca talię Blue Eyes, oferująca dodatkowe możliwości w grze. Dostępność. Zestaw jest dostępny w sprzedaży w formie, e, boosterów, takich lub booster boxów, po dziewięć kart w każdym. Można go nabyć w sklepach stacjonarnych albo online. Rage of the Abyss oferuje graczom nowe możliwości strategiczne oraz wzbogaca kolekcję o unikatowe karty, które mogą znacząco wpływ-, wpłynąć na rozgrywkę. Tyle jeżeli chodzi o teorię, e, i informacje od producenta i tam z internetów, a my przechodzimy do najlepszej części, czyli do fizycznej, fizycznego, e, fizycznej oceny kart. Tak wygląda boosterek. To już ta folika jest trochę lepsza niż nie jak papier śniadaniowy. Tak. Ciach. Oczywiście edycja kolekcjonerska. Wciąż jest to na dwudziestopięciolecie, więc może trafią się jakieś fajne smaczki. Liczę na to. Ta, ta, ta. No i od razu witają nas, y, takie karty klasy Common. No, ładne graficzki, ładne. Też karta klasy Common, też ładna graficzka. O. Sporo naładowali tych kart Common. Uuu, proszę bardzo! No to już nie wiem, jaka to jest klasa tych kart, bo ciągle gubię się w tych klasach kart, jeżeli chodzi o Yu-Gi-Oh! Ja tam zrobiłem filmik na ten temat, ale sam i tak jestem zakręcony, nie mam też zbyt dużo tych kart. Na pewno jest ta klas-, klasa wyższa niż, yy, Uncommon, dlatego że i tło jest świecące, i ten napis z tyłu jest świecący. No to też jest klasa Common. A oni nie dają takich jasnych. To też jest klasa Common. Aha, czyli ta taka najlepsza jest w środku. Ok, czyli trochę jak w tych Pokemonach. Też jest klasa Common.
Same karty common i jedna taka lepsza. No okej, tak to wygląda, moi drodzy. Karta ta prezentuje się naprawdę ładnie, grafika piękna, holo z tyłu piękny. Ładna karta. Okej. Tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dzięki za wszystkie subskrypcje, dzięki, że wspieracie. I co? Widzimy się w kolejnym filmiku. Dzisiaj się z Wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.